Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, z tej strony Arkadiusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę do was odcinkiem nietypowym, naprawdę nietypowym, ponieważ teraz chciałbym wam po prostu powiedzieć, że założyłem nowego fanpage'a. Stary fanpage był totalnie zaniedbany, dlatego przychodzę do was z nowym fanpage'em, po prostu z odświeżeniem tego wszystkiego, więc słuchajcie, prośba do was, ogromna, na sam początek, dajcie łapkę pod tym filmem, udostępnijcie ten filmik na przykład swojemu koledze, który mnie ogląda, niech wie, że mam nowego fanpage'a. E, napiszcie po prostu do babci, że założyłem nowego fanpage'a i do ciotki. Do wujka też możecie, ale nie musicie. E, słuchajcie, co chcę powiedzieć, no nowy fanpage, yy, nowy baner, jak widzicie, dajcie lajka pod banerem, dajcie lajka pod profilowym, bo to jest po prostu obowiązkowe. E, słuchajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco, powiem krótko. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym kanałem, jeżeli chcecie pędzić ze mną do przodu, bo ja się na pewno nie zatrzymam, będę pędził do przodu. Jeżeli będziecie chcieć ze mną pędzić do przodu, ja was zapraszam na ten fanpage. Dajcie lajka na tym fanpage'u, wiecie jak robić, nie? Patrzcie, ja wam pokażę. Tutaj macie mój kanał na YouTubie, nie? Główny kanał na YouTubie. Wchodzicie, wbijaj na fejsa, tu jest taka strona. No i od razu was wywala po prostu do tej strony, co nie? Wywala was od razu do tej strony. No i co chcę po prostu powiedzieć? Rzucacie tutaj lajkiem i najlepiej, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, zaobserwujcie sobie tego fanpage'a, kliknijcie obserwowanie, żebyście dostawali po prostu powiadomienia na temat tego fanpage'a. Już dałam informację tylko na Snapchacie i mam siedemdziesiąt jeden polubień. Dla mnie to jest niesamowicie wysoki wynik, więc mam nadzieję, że będziemy ten kanał rozwijać, ponieważ to jest właśnie taki mały po prostu dodatek do rozwijania tego właśnie kanału. Yy, filmik naprawdę może być inny, bo wiem, że spodziewacie się takich filmów trochę na kanale, wiecie, no takich po prostu filmów, vlogów, fajnych, śmiesznych filmików, ale przepraszam, ale muszę wam to kiedyś powiedzieć, więc chciałem wam to zrobić, po powiedzieć wam to dzisiaj, więc rzućcie tym lajkiem, bądźcie aktywni, lajkujcie posty, bo będę wiedział, że jesteście właśnie aktywni. E, gdzie możecie znaleźć link do tego fanpage'a? Pod tym filmem będziecie mieć po prostu mój komentarz przypięty na samej górze e, i po prostu wtedy dajcie tam e, po prostu znać, czy daliście lajka, czy nie pod tym komentarzem. Po prostu odpowiedzcie na mój komentarz, tam będzie zaspamowane tym linkiem, żebyście mogli ten link właśnie znaleźć. E, więc dajcie lajka, udostępnijcie ten odcinek, bardzo was proszę, dajcie znać znajomym i bądźcie aktywni na tym właśnie fanpage'u. Takie troszeczkę przełamanie, bo miałem starego fanpage'a i na starym fanpage'u sie- siedział nie będę, ja wam to pokażę, jak to wygląda. E, tu jest jeszcze, widzicie, kasztany Jediego, taka grupka na Facebooku, więc wpadacie, też link poda- podany w opisie. Zobaczcie, to jest moja stara grupa na Facebooku, znaczy mój, mój stary fanpage.
Zauważcie, na tym fanpage'u jest prawie trzy tysiące lajków, polubień, ale co z tego, jak tu aktywność jest zerowa? Dlatego ja bym chciał to wszystko, po prostu wszystko popchać do przodu, więc jeżeli wam się nawet nie chce szukać, po prostu wchodzić w opis, macie Jedyy, wpiszcie, wyświetli się wam mój ryj tutaj, proszę bardzo, i wejdźcie, to nic, i dajcie to po prostu lajka i zaobserwujcie ten fanpage, bo ja wiem, że fanpage jest po prostu ważną częścią tego kanału, będzie teraz ważną częścią tego kanału, ja już o to, moi drodzy, zadbam, jest siedemdziesiąt dwa polubienia, dla mnie to jest niesamowity wynik, ludziska. Co mogę powiedzieć? Dla mnie jest to niesamowity wynik. Rzućcie jeszcze raz tutaj, bardzo was proszę, lajka pod tym filmem. Rzućcie lajka na fanpage'u. Gdzie możecie znaleźć? Yy, wchodzicie, jak, jak teraz oglądacie ten filmik, macie pewnie coś takiego. Więc o tutaj będzie taki post przypięty na górze i tu będzie zaspamione moim właśnie filmikiem, yy, znaczy moim właśnie tutaj po prostu fanpage'em. Więc słuchajcie. Z mojej strony to tyle. Jeszcze chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, bo tutaj jest, wrzucam zdjęcia, takie szybko, szybka informacja. Zapraszam was na Instagrama, ok? Wbijmy półtorej tysiąca obserwujących na Instagramie, byłby to zajebisty wynik. E, Lajki pod zdjęciami są, są pod zdjęciami po czterysta, po trzysta pięćdziesiąt prawie lajków, więc jest zajebiście, mnie to cieszy, rzućcie lajka, napiszcie czy... Wiecie, jakie jest zadanie? Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie teraz po prostu w komentarzu. Ja wam jeszcze może pokażę grupę na Facebooku Kasztany Jediego. Napiszcie w komentarzu takie coś. Czy daliście lajka pod tym filmem? <laughs> Nie no dobra, like nie jest ważny. Napiszcie w komentarzu coś takiego. Czy, do, czy daliście lajka na fanpage'u? Czy dołączyliście na grupę? Czy, da, czy daliście followa na Instagramie i czy do, macie mnie na Snapchacie? To jest filmik dla prawdziwych widzów. Ja zdaję sobie sprawę, że po prostu widz chwilowy, który wbił na mój kanał, nie zrobi czegoś takiego, ponieważ mnie jeszcze nie zna. Nie poogląda moich odcinków, ale prośba do was jest właśnie taka, żebyście rzucili lajkiem pod po prostu tym fanpage'em i żebyście byli tu aktywni. Nie chcę mieć tak jak na starym fanpage'u pustych, że tak powiem, lajków, tylko chcę mieć po prostu pełno paru. Zobaczcie, już jest osiemdziesiąt dwa lajki. Lajki lecą jak szalone, tylko wiecie, pokazujcie tą aktywność po prostu pod tymi postami, pod zdjęciami, bo tutaj będzie multum zdjęć. Tak samo na grupie, tam jest zabawa, memy moje. Wrzuca, wpadajcie na grupę, na fanpage'a, ja to będę jeszcze propsował, więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Zobaczymy, jak to będzie, jak to się potoczy dalej. Yy, zobaczymy. Teraz się zaczyna rok szkolny, szkolny, ja kończę ferie, tak? Więc zaczynam od nowa to wszystko. Przełamanie, więc mówię, jeżeli jeszcze byście nie wiedzieli, jak dołączyć na grupę, coś by wam tam nie działało, po prostu kliknijcie tutaj, wbijaj na fejsa i to wszystko. Jesteście, moi drodzy. Więc jak tutaj dotrwaliście, napiszcie, czy polubiliście właśnie yy, fanpage'a. Mam nadzieję, że polubicie, że dobijemy chociażby... Kurde, bo moje filmy łapią po prawie dziesięć tysięcy wyświetleń na tym YouTubie. To jest już bardzo dużo moim zdaniem. Więc jakbyście rzucili tutaj takiego lajkacza, no chociażby tak bym chciał zbierać szczerze, mnie by zadowoliło już chociażby trzysta lajków na fanpage'u, czterysta lajków na fanpage'u. To już by było dla mnie rozwalenie mózgu, więc...
Damy radę, co? Dajcie jeszcze subika na kanale tutaj. Mam nadzieję, że będziecie mieć bardziej coś takiego. Dajcie o tutaj suba na kanale, taki czerwony przycisk subskrybuj, bo zostaniecie moim widzem na kanale. Ja bym chciał się z wami teraz pożegnać. Napiszcie w komentarzu, kurde, który dotrwaliście portfel. Zobaczymy, ile osób dotrwało tutaj. E, I właśnie napiszcie, czy lajkujecie, czy komentujecie po prostu filmiki. E, no i czy daliście followa na Instagramie. Do Instagrama też będziecie mieć podanego linka w opisie, więc dobra, tyle. Ja się żegnam, ludziska, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Tutaj powiadomienia przychodzą, bo moi widzowie są niesamowicie aktywni. Zaraz będzie sto lajków na fanpage'u, więc będzie taki achievement get. Może jakiś konkursik zrobimy, jak będzie tysiąc lajków, chociażby nie chciałbym mieć po, po prostu pustych subskry- subskrypcji, po prostu pustych y, lajków na fanpage'u, więc dobra. Trzymaj ta, nie puszczaj ta się, bo kto się puszcza, ten ciota, lamus w ogóle zero, więc trzymaj ta jeszcze raz, nie puszczaj ta się, dajcie lajka pod tym filmem, udostępnijcie na swoim Facebooku, wszędzie, gdziekolwiek tylko możecie, żeby on był, ten filmik był rozpropsowany, żeby ludzie wiedzieli, że takie coś właśnie stworzyłem. Zapraszam na fanpage'a, bo to jest główny po prostu filmik informujący i na Instagrama też możecie, bo na Instagramie są foty. Trzymajcie jeszcze raz, zobaczymy, ile łapek nam się uda dobić pod fanpage'em, jak bardzo będziecie aktywni. Trzymajcie się, siemano!